Witam, kochani, bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, karty intuicyjne. Akurat tak wypadło, że wczoraj też były, moi drodzy, takie sytuacje niespodziewane z Wami, że po prostu nie dało rady nagrać, ale już później też, moi drodzy, miałam obowiązki właśnie tutaj prywatne. Bardzo pracowity dzień wczoraj był, bardzo męczący, także musicie mi wybaczyć. Ale na pewno dzisiaj nadrobimy karty intuicyjne, trzy niespodzianki, jakie idą do Ciebie, w Twoją stronę, także zaraz zaczynamy, kochani. Zobaczmy. Dobrze. Ja sobie jeszcze pomedytuję, jeszcze sobie przełożę i pomedytuję nad kartami, a Wy też myślcie pozytywnie, moi drodzy, trzy niespodzianki, jakie idą w Twoją stronę. Oj, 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 oj. I będzie, moi drodzy, jeszcze jedna karta. I nawet dwie dopowiadające, albo trzy. Dobra. Będziemy sobie dopowiadać. Pierwsza karta tutaj jest karta Sielanki 26, czyli, moi drodzy, no jest jakaś radość u Was. A tak a propos, to sobie kupiłam kadzielniczkę, wiecie gdzie, na jakim portalu. Kupiłam sobie na portal, kupiłam tą kadzielniczkę i myślałam, że ona będzie o wiele większa, że będę mogła jej używać do Waszych oczyszczań, do różnych rytuałów, ale jest taka malusieńka, <laughs> moi drodzy, że to naprawdę średnica, moi drodzy, 1,5 centymetra. No ale nie wiedziałam, że to takie malutkie wszystko przychodzi. No wiedziałam, ale tutaj rozmiary chyba nie były podane. No ale tak, moi drodzy, nawiasem mówiąc. Dobrze. Także bardzo tutaj ja jestem naprawdę zawsze uradowana, bo takie różne rzeczy przychodzą w wersji mini. Nie wiem, czy też tak macie. Dobrze, kochani, sielanka. Tu jest, moi drodzy, niezmącone niczym szczęście, które idzie do Was. Lepsze zdrowie to jest też. To jest taka kondycja bardzo dobra. Też są tutaj, moi drodzy, tak jak gdyby usuwane przeszkody, które były. Możliwe, że to przez awans, przez jakąś nagrodę. Tutaj też, moi drodzy, macie dobre partnerstwo, jakaś niespodzianka od rodziny, ale dobra. Wszystko tutaj jest, moi drodzy, z radością, z miłymi chwilami, wesołymi.
I przeczytam Wam, moi drodzy, cytat. Być szczęśliwym to umieć cieszyć się drobiazgami i czuć sens tego, co się robi. To powiedział William Nagler. Także cieszymy się drobiazgami i musimy zacząć widzieć sens tego, co robimy. Także, moi drodzy, na pewno tutaj dobry humor idzie do Was i to Was nie opuści. Ale tutaj sobie zobaczymy, moi drodzy, dlaczego tak się będzie działo, z czym to może być związane. A mianowicie to jest związane z kartą podróży. Czyli czeka Was, moi kochani, taka sielanka i podróż. Będziecie się, moi drodzy, tutaj tak naprawdę radować. Podróż to może być taka chwila relaksu, rozrywki. Możliwe, że będziecie gdzieś wyjeżdżać, zostaniecie docenieni w pracy, ale też to mogą być i podróże prywatne w jakieś nowe miejsca. Tu ciekawe znajomości możecie mieć. Tu tak naprawdę realizują się dalekosiężne plany. I to może być też związane właśnie z podróżami w życiu prywatnym, takimi jak właśnie zmiana miejsca zamieszkania, dobra sytuacja materialna, widoki na przyszłość lepsze. Także ta sielanka jest tym, moi drodzy, z tym związana, że szykuje się tutaj jakaś podróż, ruch. No dobrze, druga niespodzianka, moi kochani, czym tutaj będzie druga niespodzianka, która idzie do Was? Wyrocznia, czyli tak naprawdę wszystko, co nas spotyka na świecie, dobrego i złego, zapisane jest, moi drodzy, w górze. Czyli też tutaj ta wyrocznia, zaraz będziemy sobie dociekać, bardzo dobre jakieś przeczucie macie, bardzo dobry horoskop będzie Wam wychodził. Tu jest, moi drodzy, wybieganie w przyszłość i to też będzie niespodzianką, bo jakaś tajemnica możliwe, że zostanie wykryta. Możecie na przykład jakiś mediator może Wam pomóc rozwiązać jakąś sprawę, jakieś niespodzianki, czy to spadek, czy jakiś rozrachunek z przeszłością, nowe pomysły i tutaj coś niespodziewanego się wyjaśni. Możliwe, że będzie to związane ze sprawami osobistymi, z rodziną, rodzicami, sekrety jakieś wyjaśnione. Opatrzność, pamiętajcie, że nad Wami czuwa przy tej energii wyroczni. Nie stanie się nic złego. I też w miłości dużo rzeczy zostanie przezwyciężonych. Także moi drodzy, tu niespodzianka związana z Waszym losem. Co tutaj może być? A mianowicie ta zmiana, kochani, pokazuje się przy tej wyroczni. No te karty takie dzisiaj są ostrożne, zachowawcze, ale nadal ta zmiana to jest przekształcenie, moi drodzy, jakaś reorganizacja. Otwieracie się na nowo, więcej widzicie, idziecie swoją drogą, czy to w życiu zawodowym, czy też w życiu prywatnym. Inne otoczenie, nowe znajomości Was czekają, poprawa w sytuacji takiej bytowej, materialnej, tak? Macie ambitne plany i tego się trzymacie. Także tu jest, no, lepsze życie się zaczyna, moi drodzy, i dobry los. Trzecia niespodzianka jest związana z urzędem. Karta numer 20, czyli też tutaj znamy tą kartę już wspaniale. Urząd to jest, moi drodzy, bardzo też jakieś dobre przesłanki. Pozytywnie będziecie załatwiać jakąś sprawę urzędową, ale przede wszystkim mogą to być sporządzone umowy, podpisanie jakiegoś aktu notarialnego, jakaś rzetelna informacja. Spotkacie kompetentnego urzędnika, który przyspieszy po prostu bieg sprawy dla Was. Coś się sformalizuje. Ktoś życzliwy, tak? Życzliwy stosunek do interesanta. Spotkacie w końcu jakąś osobę w postaci urzędnika bardzo życzliwą. Czy terminy zostaną dotrzymane, czy po prostu odzyskacie coś, jakieś mienie, pomoc, Twoje odwołanie od decyzji czasami tutaj może zostać uznane, moi drodzy. Także tu się zmienia dużo, dużo spraw na po prostu Waszą korzyść. I dlaczego to tak się tutaj, moi drodzy, dzieje? Czym to jest poparte? Tak naprawdę tutaj pokazało się działanie. Czyli możliwe, że po prostu albo zaczęliście pracować bardziej, mocniej nad czymś, intensywniej, że tak powiem.
Albo po prostu zaczęliście realizować swoje plany. Tutaj, moi kochani, budujecie swoją pozycję, tak? Działacie i widać to. Możliwe, że odwołaliście się do jakiejś decyzji urzędowej i to przynosi efekty. Tutaj, moi drodzy, znaleźliście tak naprawdę rozwiązanie, bo tu jest skuteczne działanie na rzecz poprawy właśnie waszej bytowej, finansowej czy materialnej rodziny, tak? Tu jest dobra sytuacja, jesteście operatywni, przedsiębiorczość. Pamiętajcie o tym, że to Was tutaj zbliżyło do sukcesu. Działanie, zmiana i, moi drodzy, sprawy pozytywne z urzędem. Czyli trzy niespodzianki. Można powiedzieć, że są tak naprawdę poparte przez też dobry los. To, co Was spotyka w tej chwili, to jest, moi drodzy, Wasz dobry los, Wasza wyrocznia. I tu, moi kochani, czeka Was dużo pomyślności, dlatego że jesteście bardzo, moi kochani, zaradni, przedsiębiorczy i działacie. Nie stoi ta osoba w miejscu, tylko nie boi się też zmian, tylko działa. Także życzę powodzenia, wszystkiego dobrego, piękne karty dla Was, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnych filmach.